Witam bardzo serdecznie. Chciałbym Wam dzisiaj coś pokazać. To w Niemczech, tutaj dopiero widzę drugi, trzeci raz. Dostałem to wczoraj od znajomych. Wieczorkiem byli w lesie. Na grzybkach zobaczy, rekonesans robić. Oczywiście parę grzybków stąd i to przynieśli. I już to pokazuję. To się nazywa siedziuń sosnowy. Potocznie w różnych regionach nazywają kozia brodzia, ko, kozia broda, szmaciak, broda starca. Różne nazwy mają. Ma ten grzyb. Mówią, że jest dobry na jelita, na raka, na układ krwionośny. Ma zapach młodych orzechów. E, rośnie na pniach starej, zgnitej sosny. Tak długo rośnie, tak długo, aż nie zeżre tej sosny, te, tego pniaka, tej resztek. I wtedy sieje się gdzie indziej, tu umiera, sieje się gdzie indziej na inne stare pnie i tam se wegetuje. Dzisiaj zrobimy go tak jak schabowego, spróbujemy. W panierce z mąką i bułką tartą. Zaraz zaczynamy. Tu sobie ukroiłem kilka kawałek, tu jest ta resztka cały, tu to wszystko też zachowamy. Tu sobie ukroiłem kilka takich plastrów, które będziemy robić, wykorzystamy do panierki. Jeszcze raz je muszę przeglądnąć dokładnie, bo jak widać jest problem, jak widać jest problem z dobrym go wyczyszczeniem. A z tego jutro będziemy robić jajeczniczkę na śniadanko z tym grzybkiem. A to dzisiaj za chwilę będziemy panierować jak schabowego i próbować. I tak, mam tu naszykowane jajeczko, mąka, bułka i grzybki. Tu oczywiście patelnia z tłuszczem. Używamy tłuszczu jakiego chcemy. Macamy go. Tutaj, uuu, się trochę nam rozwalił, ale to nic. Damy radę. Damy radę. Mąka, jajko, bułka i bułeczka. O, tak porządnie. Tak. O, i na patelnię. Jeszcze kurczę, za mało tłuszcz nagrzany, no ale to nic. I następny kawałek bułek w mące. W mące. Kurczę, muszę to sam robić. Nie ma kto mi tu pomóc nagrać. I jajeczko znowu. O, troszkę mało tego jajeczka dałem, ale jakoś damy jedną ręką radę.
O, i teraz znowu bułeczka i na patelenkę. Tu mi takie resztki zostały. To to też damy do bułeczki. Osypiemy bułeczką. O, i rzucamy. Nie mamy co się pierdzielić z tym. I tak wykorzystamy, zjemy. I znowu mąka, jajko, jajko, bułeczka i rzucamy. O, i tu jeszcze jedno, starczy nam jajeczko na jeden kawałek i znowu to samo. Tak, tak i tak. Tak tego nie lubię robić, panierować. Uch. No ale nic, trzeba. I tu dajemy. Tak jest. I się nam ładnie piecze. Znaczy smaży, tak? I smażymy do aż się zarumieni ładnie. Tak jak kotlecik schabowy. Pięknie smażymy, ale super zapach. Po prostu mm, dupę urywa. No. Tu mi taki maleńki kawałeczek został, ale to jutro wykorzystamy wszystko. Wszystko wykorzystamy jutro do jajecznicy. Czekamy, aż z jednej, z drugiej strony, z jednej, z drugiej strony ładnie się zarumieni i przystępujemy do konsumpcji. Bardzo polecam, jest to przepyszny grzyb. Przepyszny grzyb, rzadko spotykany. Znaczy, teraz już jest ponoć, ale w Niemczech jest rzadko spotykany. Do dwa tysiące czternastego roku przez całą Unię on był zabroniony zrywany. Był pod ochroną, a już nie jest pod ochroną. Można go zrywać. Tak, sprawdzamy, co tu się dzieje.
No nie sprzedam pani, proszę się ze mną nie
O, tu się widzę ładnie
sprzedawaj.
rumieni, ale jeszcze chwileczkę potrzymamy.
No to ja Opakowanie i potem
Tu, o, to małe, to małe można przewrócić. Ach, tak, ach. Dobra, odkroimy to. Niech to jeszcze tak leży. To takie pierdoły małe na środku niech se leżą. O. Jeszcze chwilkę. No jeszcze, to już, to się ładnie, o. To po prostu będzie zaraz, za moment do konsumpcji. I tak. Tu już przewróciliśmy wszystko. Musiałem zatrzymać wideo, bo samemu to jest ciężko. O.
Słuchaj,
Mniej więcej dwie trzy minuty po, jed- po jednej stronie
a tak tam to nagle nie faktury, bo telefon No ja mówię, tak, nie zapłacę.
i jest gotowe.
A ja mówię,
O, tu takie małe części jeszcze, tu takie małe części, kurczę, ucieka mi ten telefon cały czas, nie umie tak ustawić dobrze.
a babcia powiedziała, że nie.
Po prostu jest obłędny, obłędny zapach. Coś pięknego. Takich grzybków, taki zapach się bardzo ciężko spotyka. Bardzo rzadko się spotyka. Tak, nasze pieczenie dobiega końca. Zaraz będziemy wyciągać i kosztować. I tak to właśnie wygląda. Gotowe na talerzyku. A to jest ta nasza reszta, którą dzisiaj polwędruję z powrotem do lodówki. A jutro pokażę Wam rano, jak zrobić jajeczniczkę przepyszną. Myślę, będzie jeszcze na jajeczniczkę i na jeszcze jedną. Więc, więc teraz, więc teraz by trzeba było spróbować, tak?
Widzieliście, ile ludzi jest utopionych? Jak pokazują, mówią te cztery, co?
Mm, po prostu
czterysta osób, że jest utopionych.
mm, gorąco, mm, a kotlety schabowe
Że ludzie normalnie w autach całymi rodzinami się jak uciekali w ostatnich minutach.
to jest nic w porównaniu. Mm.
Mówi, a jakby uciekali na pieszo, to by się chociaż znaka, tam ten chociaż cokolwiek, gałęzi, znaka, czy coś by gdzieś się chycili, a w aucie to utopili się jak w puszkach.
Po prostu nie pamiętam, mm, kiedy ostatni raz to jadłem. Mm.
Tamty w tej Nysie chyba.
Mm.
Tam ta woda przyszła tak nagle, bo tam zerwało te tamy, nie?
Po prostu zajebiste. Dziękuję bardzo wszystkim.
Pierwsza, pierwsza ofiara była w Bielsku.
Dziękuję za uwagę. Jeżeli się filmik spodobał, proszę o łapkę w górę
Pierwsza ofiara była w Bielsku.
i suba. To pomoże mi. Mam nadzieję. Dziękuję wszystkim i proszę o komentarze, jak ktoś jest chętny. Do zobaczenia do jutra rana. Jutro zrobimy jajeczniczkę.